Niektórzy postrzegają cię jako spokojną osobę, a ty jesteś wulkanem energii. Stary, jestem wulkanem energii, niszczycielem skał, rozpierdalatorem domów i tym, co wysadza w te. Dobra. Zaczynam w HS-a, nie mam
No! Nie zabijaj mojego Sea Gianta. Co to było? Co to?
Ja wcale nie jestem zmęczony. Wam się wydaje, ja wcale nie marzę o tym, żeby iść spać i wcale mi się nie chcę spać.
Tu mamy problem. Oj, to zagrajmy, to. Owieczka na przykład. Pyk, owca. Voila! The dream is real. Yep.
Każdemu może się zdarzyć.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
A może po prostu przejmiemy tokena 1 na 1 i nic nam to nie da.
Nie tąd. Nie, nie, nie. No chyba cię stary Bóg opuścił.
O nie to! Fuck! Nie po tej stronie! Zawsze po tej stronie był buff.
Oh my god!
Powiedzcie mi, jak ja mam wygrać. Myślę, że w ten sposób.
Znów się wzruszyć, pisząc rapy, z drugiej chciałbym robić hajs, nie czuć w sumie nic poza tym. Wymyśliłem nowy projekt, który mi rozgromił podpisać mury, ale teraz bojąc się, że nie zapomnę nigdy
Zdradza się w esport.
Amazing.
It's been a long day, King Crash. When we meet.
Zabij go! Kurwa, jak to się stało?
Shigeto, live on KEXP.
Trafi 4 razy. Ja mam... Nie, no jesteśmy niepokonani, moi drodzy. To było Shigeto od skrzypałkę. Ja wierzę. Ja wierzę, moi drodzy, że on trafi 4 razy w twarz. Tylko w jego twarz, nie moją. Raz. Dwa! Trzy! Cztery! <laughs> Outskilled, moi drodzy. Outskilled. Moussa Sissoko wciąż szuka opcji odejścia z Newcastle.
Tego jest market, już to jest tragedia.
Dobra.
Ten nos jest dla mnie niemiły dzisiaj. Uwaga, radzę przygotować uszy, albo wyłączę mikrofon lepiej.
Dobra, już szykujcie woodface'y.
Nie wiem.
Kurde, rok!
Co? Nie wyłączyłem? Ja pierdzielę, to jest na guzik, sorry.
Żeś mnie wystraszył!
No nie gadaj, przecież mówiłem, że niebezpieczeństwo istnieje.
Ja mówię, kurde, czy z Afrykarium we Wrocławiu?
Może opowiesz nam historię o telefonie teraz. Nie wiem, jak poziomek Blizzard to tam załatwia, więc ciężko jest powiedzieć. Co tu się odjebuje? Czy ten koleś jest... Co, Vantiff? Ja pierdolę. Nie bałem achievement.
W sumie nawet dosyć ciężko, często. Co? Co to się odjebało?
A ja wam odpowiem, ludzie kochani, ja tą klawiaturę mam od 8 lat. Uuu, hu, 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 hu. <laughs> Uhu, hu, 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 zły bomber. Boli przez całe życie.
Poćwicz karaoke jak Jaraxxus! Trzeba nam odkrywców, bo my ligą odkrywców się zwiemy!
Ja pier...